Zadowolony.
Losowaliśmy?
Nie.
Czy?
Orzeł.
Yeah.
Dobrej gry. Dobrej gry. Nie będzie łatwo.
Nie.
Ale nie będzie też ciężko.
Okej.
A, okej.
Okej.
No położony.
O, jakieś.
Zwolniłem się.
Chodź,
Ja gram.
Gram?
Nie, ja już
Nie.
Ja już muszę jechać do domu. Nie porozmawiałem kurwa z tobą o niczym.
Ale Włody, no jesteś na pierwszej lidze ze mną. Ja, ja nie, nie chcę być chujem, ale to przyje, przyje, przyjedź, kurwa.
Ale jesteś kurwa, jak na każdej lidze jesteś chujem.
Aha, no.
No nie.
A.
A ja kurwa tęsknię. I spadam kurwa jak mogę.
Ale no to wy- wybierz jakiś in, in,
A ty jesteś chujem. No z czego mam się kurwa,
Ja w ogóle miałam takie, what?
nie wypisz, tylko wybierz inny termin.
kurwa,
To jest, to jest kre, kretyński termin.
z twojej osoby mam się kurwa... Nie. Kretyńska to jest kurwa twoja odpowiedź. Nieważne kurwa co ty robisz, to co ja robię. Ja potrzebuję atencji kurwa. Przynajmniej minimalnej.
Żeńska?
Pierdalaj się.
Pytam.
Jak ty kurwa właśnie jesteś.
Gramy mecz o trzecie miejsce, czy o
Nie, właśnie nie. Nie, bo, bo nawet, nawet was nie obchodzę.
A, no.
No i właśnie kurwa ta... Czułaś się kiedyś w życiu zlewana?
Tak.
Ona mnie tak kurwa robi na
Pewka.
Mhm.
każdej lidze.
Pewka.
Pewka.
No to idę w tango.
Cię nie słyszę nawet teraz.
Ja wiem.
Nie. To pewnie kurwa, czuję się kurwa jak w domu w związku. Możesz pierdolić, gadać kurwa. Koleś tak siedzi w internecie kurwa. Coś sobie tam klika, pisze. O kurwa.
No już, sorry.
Nie, nie mieliśmy tyle siły, żeby... Nie mieliśmy argumentów.
Ja już nie gram? Gdzie jest Filip? Ktoś widział Filipa, czy pojechał do domu?
Czemu jeszcze?
Może
W ogóle są dwa, trzy miejsca, dwa, dwa miejsca trzecie, więc trzeba inaczej kasę podzielić.
Tak?
trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt na pół, sto sześćdziesiąt pięć? trzysta pięćdziesiąt na pół?
Nie.
No, no, ja mówię, ale Baśka, ale...
Tylko czekał na niego.
Trzecią. Tak. Znaczy, ja się nie zgadza się, bo tu powinienem wpisać więcej miejsc czwartych.
Ja z nim gadałam chyba dwa dni temu, to właśnie mówiła, że ten, że,
No bo to jest opłata za jedno, za jedno miejsce jest, za, za jedno
Miałeś
że teraz ma
miejsce,
obronić
sesję.
to cztery takie miejsca są.
i wygrywa.
Że prywatnie się I potem w ogóle to, nie, że w ogóle olał.
A jak nie, to dla ciebie.
Za piąte ci się nie ma, nie?
W singlach?
No.
A, to myślałam, że to jest miejsce.
W singlach jest.
No.
W sumie to powinienem wpisać to po prostu.
No.
Zaznaczam.
No to.
Gdzieś polubię.
Tak, tak to ma wyglądać.
Zmiana, chłopaki!
Okej.
Z Anią do przodu.
Nie, nie, no chłopkiego.
Chłopki Maćka.
Chłopko Maćka. Gotów?
Becha i Lamperska. Witala Kraf, Pyrgiel Margiel. I Becha i Lamperska, Stankiewicz Bartoszek.
To jest. To na środce możemy?
Tak, gdzie chcesz.
Czy mógłbym e, dla siebie?
Znaczy?
Gramy mecz.
A, już mam, dobra.
Tak, tak.
Dziękuję.
Strasznie.
Gdzie?
Chyba tam gramy, tak?
Mateusz, gramy.
Chcieliśmy, ale nie wiem.
Możemy się przenieść, nie ma problemu. Dobra.
Tak, śmiało.
Zamka.
Jakby
Ja pobiegałem.
O! Erkolano! Erkolano siada.
To możemy plecak?
Nie ma?
Tak.
Jesteś grubasy. No to ja wiem.
Mówię, to było nie?
Aha.
Bo mega, nie? Ona załatwiała sprawy.
Kurwa, ziemniaków.
Sprawa była
Jakichś kurwa kurczaków.
Te, te loser derby to tam idą z, z lewej czy nie idą za bardzo?
Nie bardzo.
Nie bardzo idą, bo tam nikt nie gra chyba.
Daj gryza.
Grają.
Kto gra?
Gra ten Pyrgiel.
Nie, nie, już skończyli da, dawno temu, teraz już tam, ale to była prawa.
Surowe kurwa.
No a teraz mają wywołanie na lewej.
Czemu kupujesz surowe banany?
To są najlepsze.
Nie tak
Gra, gra, gra Bieniaszewski
No dobrze, już jest, już jest, już jest.
Nie biorę.
na Frankowa i Michalak na Pyrka.
No. Mogę zadać pytanie? A jadłeś kiedyś kurwa dojrzałe banany?
No, są zajebiście słodkie.
Tak, tak, dokładnie tak, no takie wiesz,
Surowe.
To pyrgle grają, ale czy drużynie?
wprowadzone do naszego.
Przepraszam, mogę zadać pytanie?
Ale my nie prowadzimy loser deepa generalnie.
Przepraszam, mogę zadać pytanie? A jadłeś kiedyś banany osobiście?
st wendel?
Nie? Czyli cały czas wpierdalasz surowe banany.
Dokładnie, tak, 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 jak najbardziej.
Nie patrz kurwa na Kaję. Nie szukaj kurwa o, pomocy i opcji.
Pomocy.
Tak, to przestaliśmy nawet opierać, nie?
Takiego sobie
Znaczy, że nie
Przyjedź kiedyś kurwa w Łodzi, taki człowiek.
Oj, mało razy przyjechałem.
Szczerze, zachowaniem
Raz przyjechałem do ciebie na śniadanie. No co prawda masz rację, kupiłem kurwa zepsute owoce. Nie, serio. Przyjechałem raz na śniadanie, odwiozłem młodego, mówię, podjadę do Dużego. Podjechałem do Dużego, byłem przy Grabarnej. Co to jest?
No taki ale społeczny. No.
Straszny, nowoczesny. Kupiłem owoce, mówię, zjemy śniadanie, mówię, zajebiste. Przed pracą omija, bo pracuję w domu i były zepsute owoce.
O, O S się skończyły?
No ja, ja też nie wiem.
Ale ty
Tak. To wziął to wszystko wprowadzić, tak mi się nie chce strasznie.
Jak prowadzi?
Musiałem sobie w Eindhoven, rękę mi sobie. Nie?
Co się stało?
Do generalki.
Generalnie to jest taki, że nas zaprasza do,
Dlaczego wy to powtarzacie w kółko?
do kuchni albo do kibla, a znajomych zajebistych swoich z pracy zaprasza do salonu i tam się rozstawiają.
I nawet nie, rozka- nie rozkłada tych folii jakby ten.
Nie, kurwa, nie, nie o to chodzi, nawet nie kupi jedzenia, kurwa, nie?
Za dwie równe
No dwie równe, kurwa, co? Jakbym ostatnio nie przyjechał i nie poszliśmy byśmy do Lewa,
Ale to, czyli to uważasz, że to były twoje zakupy, to że my szliśmy razem?
Ja kupowałem, a to nieważne kto płaci. Ja wybierałem. Ale zaprosił nas do kurwa i do kibla albo do... Więc teraz jak nas zaprosił, to idziemy od razu do kibla. A on sobie niech je, kurwa.
To ja, ja już was, możecie przyjść, ja już was nie zaproszę. Jak chcecie, to przyjdźcie.
Czy kurwa ty nas...
Wyjebane.
Mam wyjebane też na ciebie, kurwa, ty nas nie musisz zapraszać, kurwa, nie?
No. No. A jebcie się za tydzień o trzynastej, kurwa. Ja przyjadę o dwudziestej czwartej i kurwa zobaczymy.
No i jaki jest problem, kurwa?
Żadny.
Żaden. Tylko żebyś przyjechał na czas, bo ciebie zdechniemy.
Patrz. Dzwońcie, dzwońcie do mnie, jak będę wysiadał z samolotu, do was zadzwonię.
Ja pierdolę, jaka patologia. Patologiczna, kurwa, przyjęła. No po to jest, kurwa, nie?
Nie? Najlepsze.
A dlaczego to są zera?
No bo muszą być.
Nie, nie wiem, bo to są ludzie, którzy nie przeszli i no chuj, nie?
Dlaczego ja tyle zapłaciłem?
Bo takie, ta, takie są warunki. A i tak jesteś kurwa zapłacił, to nie. Jeszcze byś zapłacił jeszcze trzy godziny.
Ja tu kurwa już tylko na wódkę będę przychodził, bo to jest bez sensu, kurwa. Ciekawe ile?
A dzisiaj tak samo Enda, Endasa, Endasa za jedną konkurencję? Ponad stuwa.
Yy, tak, tak.
Da?
Nie, nie ponad stówę.
Nie?
Nie, bo on chyba jest ama, więc...
Aha.
Yy...
No co to kurwa? O co chodzi?
No oni, co to, że dla nich...
Ostatnio kurwa byłem na turnieju, płaciłem max.
No jak przyjdziesz na ogólnopolskiego, to tak będzie, nie? Ale na ogólnopolskim są, są droższe.
W Rosji, nie?
Tak.
Takie podatki kurwa.
Dlaczego jest przy głosie ten?
Bo to było pewnie trzy i nawiasi?
Ja
Tak.
Nie?
kurwa, ja nie powinienem nic płacić.
Są takie ten.
O!
Bo już mi to rozprawiali nie raz.
Ty mnie cały czas kasujesz. Bo...
Ja już niedługo przestanę prowadzić ten turniej. Ja już jestem, już, już, już mam nawet określony punkt w czasoprzestrzeni, kiedy do siebie dzwonię.
Ale póki prowadzisz, to ja mam pytanie.
I <laughs> wiem, ty, ja prowadzę, to ty i Kłos odbieracie mi pięćdziesiąt procent mojej energii w ciągu dnia.
Bo...
<laughs> To jest centralnie.
Człowieku, ja staram się do ciebie w ogóle nie dzwonić, kurwa, i z tobą nie dyskutować. Przejeżdżam codziennie. Mam codziennie ochotę, kurwa, podjechać i krzyknąć ci dupę. Ale mówię nie.
No i co? To kłamstwo.
Przejeżdżam codziennie koło tej szkoły z rybą.
Teraz to chuja tam, chuja tam
Codziennie przejeżdżam.
chuja tam przejeżdżasz, tam to wszystko rozkopane jest.
Codziennie, kurwa. Co jest rozkopane, kurwa? Twój łeb jest, kurwa, rozkopany.
Wojska Polskiego. Wojska Polskiego jest.
Jakiego Wojska Polskiego? Tak? Czy ja nie jeżdżę Wojska Polskiego?
Wiadomo.
Nie jeżdżę wprost, tylko skręcam w lewo zaraz przy Wojska Polskiego.
Dzięki.
Coś, coś szybko, coś szybko.
No i dobra. Nie odwołuję tam.
Po jej stronie.
Nie odwołuję.
Kto ujebał?
Nie.